Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku z reakcji na <clears throat> Skibidi Multiverse. Dzisiaj Skibidi Multiverse 37 part 2. I bardzo ciekawa rzecz jest to, że trwa 7 minut. Jest to bardzo długo, ale lecimy. Ale najpierw trzeba ściszyć. No i co leci? Ogólnie tu nie wiem, czemu piszę, że stworzony przez DaFuq Booma. A, że jest chyba Skibidi to po prostu oryginalny. Dobra, mamy Titan Duo, Drillman. No, wita się. A. Czemu? A. Aha, bo oni myślą, że on jest zły. Mhm. To czemu nie może? <clears throat> No. Kameraman przynajmniej pomyślał. <clears throat> Nie to co speaker. No mamy trzech tytanów. A nawet... Nie, mamy pięciu tytanów. A co on robi? <laughs> Mamy pięciu tytanów. Drilla, kamerę, speakera, Tefomena i Clockmana. Czyli bardzo dobrze. O, tu właśnie jest Tefoman. Gdzie toczy walkę. <clears throat> O. Ale przecież to mu moc daje. Punkt. Ale go rozwala. <laughs> Dostał. O nie, jakiś kamikadze. Czy inne. O, black hole. <laughs> Czarną dziurę wsysnęło ich. No nie, te są takie upierdliwe. A, co to jest? A. I co on zrobi? Aha, bo to jego jakaś armia? Czy co? Nie rozumiem. Nie rozumiem, po co on jest. Kto to się zrespił? Kto to jest?
Ej. Co to jest? Co to jest? Co to jest? Ej, pokaż. Co to jest? O fu, jaki brzydol. Co? Chłop, co ma aparat na zębach. Ale drill jest. To dobrze. O. Ale to fajnie <laughs> Ja wiem do czego. To jest ten. Nawiązanie do Godzilla i Konga. Była taka scena. To jest nawiązanie do tego. 100%. Tak, to jest ta scena. Tylko w tym rzecz, że on nie ma drugiego. Ten kibel. Jest to koniec? Nie. Połowa dopiero. A co się dzieje u naszych? A nie, jednak. Co to jest? O, aparat. <clears throat> Co się tyle dzieje? Aparat idzie i... Ten co?
I hope you have a good reason not joining the fight.
On jeszcze masz dobry powód, żeby nie brać udziału w walce. A jaki powód ma?
Understood.
<laughs> Za to ja nie. Aha. On ma to ten, tu dziewczynkę. A no tak, bo on przecież chce zabić ich wszystkich. Jaki? Patrz. Co za... Aparat, pomóż.
I demand to know why betrayed.
Dlaczego zdradziłeś? Jak to jest zdradzenie, to jest?
Friend, I was not filled with emotion,
No to masz problem, kolego.
as it has always been. One of them survives, one of us dies. Use logic, please. I don't want to kill you.
Aha. Czyli on chce go zabić.
Even we win, I won't laugh. If we lose, I won't cry. I'm just a project to stop another project. Even the way I speak has no emotion.
Czyli dlatego, bo nie ma emocji. To nieźle. Może ten mu wytłumaczy.
I am hoping for you to understand. I cannot ignore my mission.
A po co w ogóle on chce zabić ich? W czym oni przeszkadzają mu? Ja nie rozumiem.
Oh, maybe you're right. Maybe I should change my mind at some point. Ha, ha, ha.
No nie.
Get the f out of my way.
Zabił go.
Don't run.
A.
I don't like to chase.
No i masz problem. Chamie. Biedne kruki. Kruki? No. Biedne krowy. I Banks. A. I to tyle. Okej. Bardzo dobry odcinek. Ale smutne jest to, że po aparacie.
Get the f out of my way.
Czy tak naprawdę to on jest zły. Znaczy nawet nie, że on zły, tylko ten, kto go stworzył. W takim sensie to. Ale na szczęście uciekła. Więc zgaduję, że będzie chciała odnaleźć ojca. 100%. Tak to. No i ta scena. O to. Gdzie to? O. To takie. Nawet chyba w komentarzach ktoś zwróci na to uwagę. O. No, no właśnie. Nawiązanie to jest. Więc no. Będę się z wami żegnać. Do zobaczenia i elo.